Gucci Maxmara Lamania See by Chloe. I zaczniemy od takiego pięknego płaszcza czerwonego marki Gucci. To jest taka bardziej zbita tkanina niż ten dzianinowy wełniany płaszczyk. Jest pięknie wytaliowany, rozmiar trzydzieści sześć, raczej taki bardziej cięty do ciała. Tutaj są zdobione guziki. I cena tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc to super okazja jak, jak za płaszcz marki Gucci. Tak wygląda z tyłu. Tutaj także mamy świetny płaszcz, to także jest Gucci, to już jest czarna wełenka, bardzo miła w dotyku, z takim większym kołnierzem stawianym. Tutaj można go sobie zapiąć na pasek. Tutaj także posiada pasek z logo marki. Piękny płaszcz, ładny, czarny, to też taki ponadczasowy model. E, rozmiar trzydzieści sześć i jego cena to dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj mamy markę Lamania, popielaty płaszcz, też wełenka w składzie, taliowany. To będzie wypadało na rozmiar trzydzieści cztery trzydzieści sześć, także jest to raczej z takich mniejszych płaszczyków. I jego cena to siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale też bardzo ładnie się układa na ciele. Tu już mamy taką fajną, kolorową, bardziej wiosenną wersję. Marka Laurel, e, płaszczyk, wełenka, alpaka i moher w składzie. Ma bardzo fajny kolorek i wypada na rozmiar czterdzieści czterdzieści dwa spokojnie. Także taka X L-eczka i kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak wygląda z tyłu. Tutaj też e, fajny płaszcz, też już bardziej taki z takim wiosennym prze-, e, em, przekazem. On ma taki trzy czwarte rękawek z elementem tutaj ściągacza, złote, złote klamry. To jest marka Pinko i kosztuje trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, także też fajna cena i wypada na rozmiar trzydzieści sześć raczej, malutkie trzydzieści osiem ewentualnie. Mamy taką lekką złotą nitkę, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale to też jest bardzo fajny płaszczyk. Tutaj też mamy fajną okazję cenową, marka See by Chloe. To jest taka ala koszula, ale to właściwie jest taka kurtka tutaj z kieszeniami. To jest, e, taka oversize'owa rzecz, podany jest rozmiar S, ale to spokojnie do X L też będzie pasowało i kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz brązy modne, więc jak najbardziej wpisuje się w obecne trendy. I kończymy marką Max Mara. Jest to parka ocieplana, taka puchowa, ze skórzanym, e, kołnie, e, Boże, <laughs> paskiem. Tutaj jest jeszcze zapinana, ma kapturek, e, i ona jest na przecenie za, e, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeszcze ten kaptur się rozpina, także może być taki szalowy bardziej. E, i rozmiar trzydzieści osiem.